Cześć! Dzisiaj przedstawię wam 30 oszałamiających ciekawostek o McDonaldzie, o których w życiu nie mieliście pojęcia.
Czy wiedziałeś, że McDonald's składa się z fundamentu, posadzki, ścian, sufitu oraz dachu? W jego skład także wchodzą okna, drzwi, podłogi, stoliki oraz wiele, wiele innych.
Odwiedziliście lub odwiedzacie restaurację McDonald's? Jeżeli tak, to zapewne korzystaliście też z WC. Czy wiecie, że w każdej z łazienek w McDonald's na ścianach oraz podłogach znajduje się po 276 płytek? Ciekawostką jest, że każdy klient otrzymuje po zakupieniu produktu paragon, który w zależności od transakcji będzie nam pokazywał inną kwotę zamówienia. W McDonald's możemy zjeść na siedząco, na stojąco, na zewnątrz albo w ogóle. Litera M w logo McDonald's jest 12. literą alfabetu greckiego, natomiast sama litera M składa się symbolicznie z czterech frytek, które możemy sami odtworzyć bez problemu, będąc w restauracji. W McDonald's nie można skorzystać z opcji pokaż mi swoje towary, natomiast każdy z nich może nam przedstawić ofertę McDonald's, a także przyjąć zamówienie, za które również będzie oczekiwał zapłaty za pośrednictwem przelewu, karty płatniczej lub gotówki. Do Maka można przyjść samemu, z rodziną, z dziećmi, z drugą połówką, z kolegami, a nawet z policją. Czy wiedziałeś, że w McDonald's nie da się skorzystać z karty Moja Biedronka? Jeśli mamy powyżej 18 lat i pójdziemy na plac zabaw McDonalda, bardzo szybko zostaniemy z niego wyproszeni. Jedyną darmową dolewką w McDonald's jest woda. Możemy pójść do toalety i samemu ręcznie napełnić kubek. Czy wiedziałeś, że w McDonald's możesz zjeść sztućcami, które samemu sobie trzeba przynieść? Z kolei gdy zaczniemy jeść samą buzią, ludzie mogą się na nas dziwnie patrzeć, a na dodatek może się nami zainteresować obsługa. W zależności od McDonalda niektóre krzesła są przytwierdzone do podłogi, niektóre z kolei możemy dowolnie przesuwać. Niestety, gdy spróbujemy takowe wynieść na zewnątrz lub ze sobą do domu, w bardzo szybkim tempie ekipa McDonalda nas upomni, abyśmy wnieśli je z powrotem do lokalu. Z jedzeniem McDonald's nie da się rozmawiać, ale co ciekawe, translator może się z nim całkiem nieźle dogadać.
Podziel się chlebem.
Spoko, ziomek, nie ma sprawy.
W McDonald's można spać, ale tylko do czasu zamknięcia lokalu lub wyproszenia nas przez obsługę. Do wyboru mamy wiele miejsc, na przykład stoliki, podłoga, łazienka, lada albo na przykład frytkownica. McDonald's to jedno z najchętniej odwiedzanych miejsc podczas wycieczek szkolnych. Jest też zarazem ich najczęstszą główną atrakcją. Gdy zbierzemy wszystkie zabawki z Happy Meal w aktualnie dostępnej serii, otworzy się portal do zaświatów. Czy wiedzieliście, że jeżeli krzykniecie głośno dzień dobry wchodząc do McDonalda, to jest bardzo mała szansa na to, że ktoś wam odpowie, a dodatkowo ludzie się będą na was dziwnie patrzeć?
Czy wiecie, że w McDonald's nie da się zamówić kubełka KFC, a także wielu innych produktów z ich oferty? Czy wiecie, że jeżeli podjedziecie do McDrive'a na koniu, to dostaniecie specjalną możliwość skorzystania z sekretnego menu składającego się ze średniowiecznego jedzenia? Czy wiecie, że ketchup, który dostajecie do frytek w McDonald's, możecie również wykorzystać na przykład do burgerów, do lodów, do McFlurry bądź do ciastek owocowych? Czy wiedzieliście, że podczas oferty śniadaniowej możemy zamawiać takie dania jak na przykład McToast, McWrap śniadaniowy, McMuffin wieprzowy z jajkiem czy kajzerka podwójna wieprzowa deluxe? Co ciekawe, zamówienia te możemy składać do godziny 10:30 od poniedziałku do piątku, a w weekendy do godziny 11:00. W McDonald's można złożyć zamówienie na wynos, które możemy zjeść w środku lokalu. Co ciekawe, na stolikach umieszczonych na dworze sposób ten również działa. Numerki zamówień rozdawane są w McDonald's od 000 do 099. Setny numer dostają tylko te osoby, które potrafią zamówić jednocześnie posiłek na kasie samoobsługowej oraz kasie zwykłej. Gdy szybciej zjecie kurczaka w środku kanapki, zawsze możecie go uzupełnić nuggetsami. Smak pozostanie ten sam, a wy będziecie szczęśliwi, że w tak prosty sposób możecie uzupełnić braki. Czy wiedziałeś, że McDonald's jest firmą, dla której utrzymanie wysokiego standardu jest bardzo ważne? Tak ważne, że każda płytka na podłodze w McDonald's, po której stąpasz, posiada swój indywidualny numer seryjny oraz ręcznie wykonaną sygnaturę ceramistrza, który wyrabiał płytki. Czy wiedziałeś, że zbroja pracownika McDonald's ma na sobie buffy? Na przykład czapka z daszkiem z otwartą górą daje plus 5 do szybkości i plus 10 do staminy. Z kolei koszulka daje plus 5 do odporności do klientów o niskim ilorazie inteligencji. W nocy oraz gdy są przerwy techniczne, logo McDonald's na słupach gaśnie. Co ciekawe, możemy to zobaczyć z bardzo dużej odległości. Do McDonald's można przyjść o każdej porze roku, niezależnie od warunków atmosferycznych, a także od dnia kalendarza biodynamicznego. Czy wiedziałeś, że coli w McDonald's można napić się za pomocą nosa? Aktualnie wyświetlany obrazek instruuje, jak to zrobić. McDonald's to jedna z najwspanialszych restauracji, w której możemy zjeść pyszny posiłek. To już wszystkie ciekawostki na dzisiaj. Znacie jeszcze jakieś fascynujące ciekawostki na temat McDonald's? Podzielcie się nimi w komentarzu. Zostawcie także łapkę w górę oraz subskrypcję z kliknięciem w dzwoneczek, aby nie przegapić następnego odcinka niesamowitych ciekawostek z różnych dziedzin. Jeśli Wam się podobało, udostępnijcie także ten materiał na swoich mediach społecznościowych. Siema!